Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia, witam się z wami serdecznie. Oczywiście odczytam wam horoskop na dwanaście znaków zodiaku na kolejny tydzień. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to właśnie dla samotnych koziorożców jest nowy początek. Nie bój się tego nowego początku. Warto spróbować. Może zrodzić się coś z tego y, porządnego, stałego, a w starych związkach, jeśli mieliście jakieś przejścia, to wasze związki będą bardzo teraz y, takie mocne, będziecie wiedzieli, czego chcecie od relacji waszych i wszystko y, warto spróbować i warto sobie dać jeszcze szansę. Jeśli chodzi o zdrowie, to możesz nie domagać i powiem Ci tak, że możesz mieć kontakt z jakimś lekarzem. Nie wierz mu w, w te diagnozy, dlatego że może, cię, może on przekłamywać. W pracy natomiast możesz czegoś się dowiedzieć, jakieś informacje do Ciebie napłyną i też nie opowiadaj o sobie, bo może ktoś coś wykorzystać przeciwko tobie. A kartą tygodnia jest paź mieczy, więc mogą być jakieś problemy, które cię będą przerastać, ale szybko się z nimi uporasz. I na twój tydzień będzie miał wpływ jakiś zodiakalny bliźniak. Byk. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. E, jeśli chodzi o uczucia, to na pewno jest ta, jakiś spokojny bardzo czas w uczuciach. Wiele związków też może się zakończyć, dobiegnąć do końca. Będziesz się trochę izolować i też możesz zasięgać jakiejś rady osoby starszej, kompetentnej <clears throat> w jakichś kwestiach dotyczących właśnie twojego związku. Jeśli chodzi o zdrowie, karty mówią, żebyś zainwestował w siebie, nie żałował, a na pewno to się opłaci. W pracy widzę dużo pracy, natłok, ale też stabilizacja i finanse. I też uważaj w pracy na osobę o dwóch obliczach, bo może cię po prostu oszukiwać. A kartą tygodnia jest siódemka buław, więc czekają cię jakieś trudności. Nie zrażaj się, dąż do swoich celów, a osiągniesz swój cel. Na twój tydzień będzie miał wpływ jakiś zodiakalny koziorożec i zodiakalny rak. Panna. Uczucie, zdrowie, Praca, finanse. Jeśli chodzi o panny, to w uczuciach poważne decyzje i na pewno będziesz miał wsparcie u swojego męża, narzeczonego, także bardzo sympatyczny czas, bardzo dojrzały. Jeśli chodzi o zdrowie, na pewno możesz mieć jakieś wyniki, jakieś decyzje będą zapadać, jakaś konsultacja ciebie czeka, a w pracy trochę trudności, więc dąż do tego, co chcesz, a osiągniesz. A kartą tygodnia jest dziesiątka mieczy. Jeśli w tym tygodniu będziesz przeprowadzać jakieś zabiegi medyczne, one będą wszystkie prawidłowo przeprowadzone. Jeśli będziesz dokonać transakcji finansowych, też te transakcje będą wszystkie pomyślnie przeprowadzone. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to musisz zawalczyć o swoje sprawy. I też w starych związkach może dojść do jakichś kłótni, nieporozumień, a nawet rękoczynów. No musicie po prostu, e, po prostu e, nie denerwować się i zachować trzeźwość. E, też o swój związek musisz zawalczyć. Jeśli tobie zależy na tej osobie, to po prostu trzeba zawalczyć. Jeśli chodzi o zdrowie, to co stoi w miejscu, to się wcofa. Musisz po prostu walczyć o swoje zdrowie, musisz yy, zaliczać, yy, badać się, jeśli coś się dzieje, po prostu nie czekać z założonymi rękami. Jeśli chodzi o pracę, to takie ożywienie, ale też trochę będziesz się czuł zmęczony jakąś sytuacją, także będziesz miał co robić. A kartą tygodnia jest ósemka buław, więc wiele z Was może mieć właśnie jakiś potajemny romans, jakieś uczucia ukryte u Was są, ale też jakaś podróż się szykuje. Bliźnięta. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to musisz zakończyć coś dla własnego dobra. Jeśli coś ci szkodzi, jeśli ta relacja nie jest to, czego, o, co oczekujesz, więc musisz zakończyć jakieś niekorzystne znajomości dla własnego dobra, ale jeśli ci na czymś bardzo zależy, to trzeba na rozwój wydarzeń poczekać. Musisz być cierpliwy. Jeśli chodzi o zdrowie, to też widzę, że dopadną ci jakieś problemy. Uważaj na serce, układ krążenia, ale też na jakieś używki, że co za dużo, to niezdrowo. W pracy możesz zacząć wszystko od początku. Wiele z Was może w tym czasie zmienić pracę, stracić pracę, pójść na emeryturę, na rentę.
Ale też uważajcie na zakupy w tym tygodniu, żebyście nie byli oszukani i nie jest to czas na wydawanie pieniędzy. A kartą tygodnia jest świat. Przed wami nowe możliwości, świat się otwiera, także wykorzystujcie to, co niesie wam los. A na wasz tydzień będzie miał wpływ jakiś zodiakalny rak. Waga. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno czeka Cię jakaś transformacja, przemiana, jakieś zakończenie jakichś złe, czegoś złego i przed Tobą nowy okres. Jeśli chodzi o zdrowie, no mogą wystąpić jakieś problemy, ale musisz po prostu szybko działać, walczyć, bo te problemy są do pokonania. Jeśli chodzi o pracę, to też czeka Cię jakieś przemieszczanie. Możesz gdzieś wyjechać za pracą. Też czeka Ciebie jakaś podróż, możesz pojechać w jakąś delegację. A kartą tygodnia jest dziewiątka monet. Na pewno e, dobry czas dla pieniędzy. Twoje e, zarobki będą przynosić coraz większe zyski, ale niektóre panie mogą się dowiedzieć, że są w ciąży. I też uważajcie na jakieś oszustwa, na jakieś zdrady. Żywioł ognia baran. Uczucia, zdrowie, e, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będzie to bardzo fajny, stabilny tydzień. Będzie poświęcony rodzinie, uczuciu, miłości, ale też uważajcie na jakieś plotki, na jakieś pomówienia, żeby ktoś was po prostu nie wkręcił, żeby ktoś w wasze związki nie zasiał jakichś plotek, jakichś nieporozumień. Jeśli chodzi o zdrowie, to pokonasz chorobę, wygrasz z czymś. Dla ciebie jest naprawdę to jak wygrana, ale też karty mówią, że dla ciebie jakieś finanse z powodu zdrowia, być może jakieś odszkodowanie przed tobą i też przychód dużych pieniędzy z niewiadomego źródła. Warto zagrać w gry liczbowe. W pracy czekają ciebie trudności. E, być może wiele osób będzie chciało ci podłożyć nogi, ale nie zbaczaj z zamierzonych celów, dąż, a osiągniesz to, co chcesz w pracy. A kartą tygodnia jest rydwan. Wiele z was gdzieś wyjedzie i na pewno w związkach czeka was porozumienie, będziecie dążyć do jednego celu, ale też jakieś sprawy, które utknęły w miejscu, one będą się zaczną się układać, rozwiązywać. Lew.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to przed tobą jest jakiś nowy początek, ale uważaj na ten nowy początek, bo nie do końca może być on uczciwy. Wszystko przebadaj, sprawdź, czego ty chcesz od życia, od relacji i w ten czas yy, po prostu też w tym czasie yy, na szczerość pójść z osobą, yy, z którą jesteś, żeby po prostu mówiła ci szczerze. Jeśli chodzi o zdrowie, to też mogą być jakieś problemy ze zdrowiem, uważaj, one są do pokonania, może serce, układ krążenia, ale też, ale też jakieś używki, może coś za dużo jest w organizmie, co właśnie tobie szkodzi. W pracy przychód dużych pieniędzy z niewiadomego źródła, spadek, wygrana. Warto zagrać też w tym tygodniu w gry liczbowe. A kartą tygodnia jest walet pucharów, więc pojedziesz do osoby bliskiej twojego serca, albo ktoś ciebie przyjedzie odwiedzić. No i też co ja widzę, czeka cię jakiś romans, jakiś flirt, ale to będzie ci bardzo odpowiadać i na twój tydzień będzie miał wpływ jakiś zodiakalny rak i skorpion. Strzelec. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to tak jakbyś zaczął wszystko od początku. Wiele z Was może zakończyć swoje relacje, ale też przed Wami jest nowy początek, nowe coś, nowa relacja, nowy związek, tak jakbyście zaczęli wszystko od początku. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno jest kontakt z lekarzem, z profesjonalistą, który postawi Wam dobrą diagnozę i na pewno pokonacie problemy ze zdrowiem. W pracy nowy początek, będzie świecić, będzie wszystko się Tobie układać, na pewno dobre stanowisko przed Tobą. A kartą tygodnia jest dziesiątka buław, więc czeka Cię dużo pracy, wysiłek, ale to wszystko się opłaci, to przyniesie dobre zyski, dobre rezultaty. Żywioł wody, rak. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to może stracić głowę dla uczuć, dla miłości, może się zakochać, ale też uważaj, żeby ktoś cię w życiu nie manipulował, żeby ktoś cię nie, nie oszukiwał. Bądź trzeźwy, okazuj się inteligencją. W zdrowiu transformacja, przemiana. Na pewno jakieś problemy ze zdrowiem się zakończą. Przed tobą jest nowy etap. W pracy stabilizacja. Jakiś awans ciebie czeka, ale jakiś mężczyzna, może szef przełożony będzie ci pomagał. A kartą tygodnia jest gwiazda, więc wszystko ci się ułoży pod szczęśliwą gwiazdą. Naprawdę bardzo dobry tydzień w każdej dziedzinie życia. Skorpion.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o, o uczucie, to będzie się trochę nudził, bo nie będzie się działo to, jakbyś chciał. Musisz jakąś sytuację przeczekać, a na pewno się wszystko ułoży. Jeśli chodzi o zdrowie, uważaj na swoje zdrowie, bądź bardzo ostrożny. No bo wiesz, przez głupotę można stracić swoją, swoje zdrowie przez różne okoliczności. W pracy może być jakiś mały problem, który będzie cię przerastał, ale szybko się z tym problemem uporasz. A kartą tygodnia jest dwójka buław, więc będziesz się zastanawiał, czy będę z tą osobą, czy pójść na tą randkę, czy kontynuować tą znajomość, czy wejść w spółkę, więc to, co nad tym, czym się będziesz zastanawiał, to odpowiedź jest tak. No i na twój tydzień będzie miał wpływ jakiś zodiakalny bliźniak. Ryby. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to tutaj w związku może nagle coś runąć, coś się zakończyć, no będą jakieś przejścia, ale te wszystkie przejścia, które będą w związku, one są do pokonania. W zdrowiu na pewno dobre decyzje, na pewno fachowa o-, ocena sytuacji ze zdrowiem i pokonanie problemów. W pracy triumf, zwycięstwo, podpisanie dobrej umowy, będziesz sz-, cieszył się w pracy z szacunkiem, będą cię ludzie lubić, podziwiać, no i na pewno jakąś umowę podpiszesz, coś bardzo istotnego się wydarzy. A kartą tygodnia jest diabeł. To uwikłanie w jakąś sytuację, yy, może czegoś nie będziesz chciał robić, ale będziesz zmuszony. No i też karty mówią, że co za dużo to niezdrowo, żebyś też nie nadużywał jakichś używek. Ale już teraz możesz się cieszyć, dlatego że tak naprawdę pokonasz wszystkie problemy. O tym mówi diabełek. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu tygodniowego. Żegnam się z Wami serdecznie i oczywiście Was zapraszam na następny odcinek już za tydzień. Dziękuję za uwagę.